Witam Was w kolejnym odcinku Vademecum Myśliwego. Dziś gościnnie w całkiem innym wystroju. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy w Olsztynie, w firmie Tamet. Firma Tamet, jak dobrze wiecie, jest importerem całkiem fajnych zabawek dla myśliwego. Ale co oni importują, to opowie nam Maciej. Cześć Maciej.
Witaj, Piotrze.
I kolejny Maciej. Ja to mam szczęście do Maćków, bo podobno mówią, że Maćki to fajne chłopaki. Maciej, dziś przyjechaliśmy do Was, żeby zrobić unboxing urządzenia InfiRay, a dokładnie jakiego modelu?
T L trzydzieści pięć.
T L trzydzieści pięć. Zanim Maciej Wam będzie opowiadał, czy nawet inaczej, zanim ja wyciągnę to pudełko, to jeszcze zadam Maćkowi kilka pytań. Maćku, powiedz mi, Wy jako firma jesteście głównym importerem czego dokładnie?
Monokularów i celowników T L trzydzieści pięć, L R czterdzieści dwa i R H pięćdziesiąt.
Mhm. Okej, i to, to są modele InfiRaya.
Tak, wszystkie modele InfiRay.
No dobra, czyli dziś wyciągamy z czarnego pudełka model InfiRaya, który jest lunetą celowniczą, termowizyjną.
Dokładnie.
Ok, czarne pudełko, sztywne, z reguły jak przy większości, jak przy większości termowizorów. Mamy już to z głowy, odkładam. Całkiem fajny case, który można zawiesić sobie lub jak mamy szybki montaż, w to pudełko włożyć z powrotem lunetę. Ale okej, zobaczmy, co jest, co jest w środku. Pudełko na zamek, gumka, czyli to jest gumka do oka. Obejmy z montażem na szynę, szynę Weaver lub Picatinny.
Weavera. Tak.
Ściereczka, kabel, kabel do ładowania, czy może do, tak, do ładowania i, i do poboru obrazu chyba, czyli urządzenie nagrywa.
Do ładowania i też ten, tak.
Jak mówi mój bardzo dobry przyjaciel Maciej Stefaniak, siecióweczka. Maciek, pozdrawiamy. Klucz imbusowy i urządzenie.
Tada! Urządzenie wygląda tak. No to co, Maciej? Kilka słów o urządzeniu?
O, jest.
No to zaczynajmy.
Urządzenie, jak widać, przypomina kształtem y, tradycyjną lunetę dzienną.
Hmm? Tubus,
Trzydziestka, y, łatwy w montażu przy wykorzystaniu, y, powiedzmy, standardowych obejm.
czyli standardowych obejm, tak? Czyli tak jak normalna luneta trzydzieści, ok. Ale mamy, e, mamy w zestawie,
Jest, jest, jest w zestawie montaż y, na Weavera czy Picatinny.
czyli nie musisz ściągać swojej starej lunety i, i gdzieś tam odkładać, tylko po prostu, o,
Chyba że nie masz Weavera.
chyba że nie, no dokładnie. Czyli szyn, szyna Weaver albo, albo Picatinny to praktycznie, praktycznie to samo, tam się niewiele różni e, grubością ząbka, ale e, i tu, i tu e, ten montaż będzie, e, będzie pasował. E, dobrze, e, czyli odnośnie montażu wiemy, waga,
Waga to jest dziewięćset gram.
czyli mniej niż kilogram. E,
Mniej niż kilogram, y, y, powiedzmy trzysta, y, dwieście gram więcej niż y, Swarovski Z osiem?
mhm. No, czyli to te trzysta gram to przy całym szpeju myśliwskim, który nosimy ze sobą, to nie, nie robi aż tak wielkiej, wielkiej, wielkiej różnicy, tak?
Nie robi, nie robi.
Więc okej. Urządzenie, tak jak patrzyłem, wbudowane ma już akumulator w środku.
Tak, ma, tak.
Spróbujemy, tu się coś odkręca, ja...
Akurat odkręciłeś stronę, w którą wkłada się dodatkowy akumulator.
U. Dodatkowy, okej. Znam takie rozwiązanie też z jakiejś lunety. <laughs> Okej, bardzo, bardzo podobne rozwiązanie.
No, powiedzmy, rozwiązania idą tylko w jedną stronę.
Mhm. Kurczę, powiem wam tak. Odkręcić to się odkręcało łatwo, a przycisnąć trzeba, bo tu jest uszczelka gumowa.
Tak.
I ta uszczelka, urządzenie jest nowiutkie. Mógłbym powiedzieć, że przyszło dzisiaj w paczce, więc okej, zamknięte. Urządzenie w środku ma wbudowany akumulator, ma możliwość podpięcia drugiego. Tu mamy wejście U S B.
Tu mamy właśnie wejście U S B, przez które ładujemy.
Też odkręcamy to, czy tak?
Też tak śmiało.
Okej. Mówi śmiało, to odkręcam. I jest, rzeczywiście, jest port U S B C, do którego możemy wpinać kabel do ładowania akumula-, akumulatora wewnętrznego oraz pobieramy zdjęcia, bo urządzenie robi zdjęcia i kręci filmy.
Tak. Tak.
W porządku.
Robi zdjęcia, kręci filmy, szesnaście gigabajtów yy, karta.
Słuchajcie, to coś dla mnie, tak? Bo ja zawsze jak wychodzę do łowiska, staram się udokumentować to, co widzę. Fajną rzeczą jak dla mnie jest też ta klapka, że ona jest, a nie trzeba jej spinać i gdzieś, i gdzieś chować. Spróbuję włączyć urządzenie. Widzę korekta, korekta, korekta wzroku, tak jak w tradycyjnej lunecie.
Tak jak w, w tradycyjnej, tradycyjnej lunecie.
Po krótkim przytrzymaniu włącznika logotyp InfiRaya.
Z mottem życiowym. Ok, ok, urządzenie się uruchomiło. Czyli czas na uruchomienie urządzenia też nie jest tak długi. Ok. Krzyż, krzyż zwykły z podświetlonym krzyżykiem białym na środku.
To jest wybór.
Jeżeli jest właśnie do tego, do tego do, chciałbym dojść, e, jakieś możliwości ustawień, jak dużo tych siatek celowniczych czy tych krzyży możemy tutaj... E...
Wydaje mi się, że jest ich z cztery.
Okej. A może zerknij, w...
Ale może możemy w instrukcję, nie?
może zerknij, bo to czasami... Dobra. Czasami, czasami właśnie jest tak, że warto zerknąć w materiały, które mamy przygotowane, choćby po to, żebyście dokładnie wiedzieli, ile jest tych, tych siatek i tych krzyży do, do ustawienia.
<laughs>
Jeszcze sprawdzę, czy coś mamy pod, pod górnym słupkiem. Nie, górny słupek, górny słup, pod właśnie górny słupek służy do przestawiania, do przestawiania menu, czyli mamy możliwość kręcenia i e, wciśnięcia poprzez e, zblokowanie.
Jest całe menu.
Ok. Bardzo, bardzo fajne.
Przeskoczyłem to. Przy, przytrzymując górny przycisk wchodzisz w menu y, lunety.
Mhm. Tak.
Możesz zmieniać barwy, y, ustawienia, włączać wyostrzanie.
Tak. Czyli można,
Y, bardzo czytelne. Ktoś, kto już używał produktów tej firmy,
czyli można powiedzieć menu InfiRaya, jakie jest, każdy, każdy wie. Urządzenie, urządzenie też pewnie można podpiąć pod aplikację InfiRaya, która...
dokładnie, dokładnie tak, współdziała z aplikacją jak najbardziej.
E, Okej. Jednak widzę tych, na tej twojej tutaj e, ściądze trochę, e, trochę tego masz.
Ściądze. Jest, jest, jest.
Mhm.
Yy, Całe te kalibracje. Jest bardzo czytelna instrukcja.
Aha. Aha. No, w tych czasach nie każdy czyta instrukcję, bo e, <laughs> a czasami jest, ja tą instrukcję mógłbym tak naprawdę spuentować tylko na zasadzie mebli z Ikei, że e, z reguły jest tak, jak e, żony nam zamawiają cokolwiek z e, tego właśnie sklepu sieciowego i potem trzeba to złożyć, no to ja na swoim doświadczeniu wiem, że czasami było tak, że okazało się, że jakaś szuflada była odwrotnie założona, a to tylko i wyłącznie dlatego, że myślałem, że wiem, jak to dokładnie zrobić.
A powinien, a powinien. Mhm.
Macieju, to może ja przekażę Ci sprzęt. Zerknij proszę do środka, sprawdź, ile ma krzyży, ważne rzeczy, które chciałbyś nam powiedzieć. Ja powiem Wam tylko tyle, że dodatkowo do każdego sprzętu InfiRaya taka oto aplikacja. W tej aplikacji mamy tak naprawdę wszystko. Ja mam tu wszystkie zdjęcia.
Oprócz tego mam wszystkie, wszystkie wideo z tych urządzeń, które właśnie miałem i od, mógłbym powiedzieć, od różnych firm, ale właśnie, ale właśnie te, które działały na tej aplikacji. Dodatkowo będziecie mogli zobaczyć ten materiał za chwilę w zrzucie, ale teraz już zamieniamy się w słuch, żeby tu nam w końcu Maciej opowiedział, jak tam wszystko z tymi krzyżami jest, ile tych mamy krzyży do wyboru, jakie kolory, bo tak naprawdę to, to tylko takie są, mógłbym powiedzieć, podstawowe informacje, bo zobaczycie, jak to działa w łowisku i to jest, to jest tak naprawdę najważniejsze.
Piotrze, to jest bardzo proste. Wybór krzyża polega tylko na przyciskaniu tego przycisku menu od góry, tak?
Od góry.
Po naciśnięciu wyświetlają się ikonki wyboru. Mamy sześć rodzajów krzyża, cztery kolory, ostrość oraz jeszcze jest ten element do przystrzeliwania broni, do ustawiania odległości.
Mhm. Odległości, dokładnie. No i plus,
I, i, i cały, cały powiedzmy pic polega, jeśli chodzi o wybór krzyży, tym, tak?
no,
Kręcąc prawo, lewo, widzimy
całym, całym słupkiem u góry kręcimy i aplikujemy go u góry. Plus chyba dodatkową też jeszcze jedną rzeczą jest ważną pierścienie na końcu, ee, po to, żeby regulować ostrość.
u góry. Znaczy tak, tu mamy ostrość powiedzmy obrazu, tu mamy, jak w każdej lunecie, jak wspomniałeś, ostrość dioptrii.
Tak.
Te dwa są do ładowania, tak?
Kurczę, słuchaj.
U góry z tej strony, jak zapewne widzicie albo zobaczycie, mamy pomarańczowy, nie mylący się z niczym przycisk do włączania, włącznik, wyłącznik, zmiany kolorów, trybów, jasność obrazu na wyświetlaczu, czyli jasność, ciemność mamy pod palcem, plus zdjęcia, filmy.
No. Włącznik, wyłącznik, dokładnie. Okej. Okej. Mhm. Okej. Zdjęcie filmu. Bardzo intuicyjne. Słuchajcie, no to cóż, wydaje mi się, że o, o najważniejszych rzeczach powiedzieliśmy.
Znaczy, chciałbym jeszcze powiedzieć, że cały środek, matryca oparta jest na znanym Wam E trzy Maxie V dwa.
A, okej.
Czyli jeżeli ktoś lubi patrzeć przez model ten monokularu, dokładnie, dokładnie to samo ma tutaj w środku, czyli matryca trzysta osiemdziesiąt cztery na dwieście dwadzieścia osiem, wyświetlacz ten sam,
Mhm. Przez popularne jajko. Mhm. Mhm.
ten L C O S,
Mhm.
dwanaście mikrometrów, piksel.
Super.
Dokładnie ta sama matryca,
Czyli można powiedzieć, że specyfikacja środka niczym nie odbiega od...
nie odbiega od, od E trzy Maxa V dwa.
A to co? Jeszcze raz bardzo dziękuję, Maciek, że mogliśmy przyjechać do Was i, i uczestniczyć w prezentacji InfiRaya. Bardzo fajny sprzęt. Ciekawy jestem, jak będzie zachowywał się w łowisku, ale skoro tak powiedziałeś, że to jest praktycznie ten sam sensor, to, to wiem, czego się spodziewać. Okej, dla Was już te zdjęcia i filmy za chwilę w naszym odcinku.
A teraz już powiem tylko dziękuję. Dashboard, do zobaczenia, trzymajcie się, zapraszam na kolejny odcinek Vademecum Myśliwego. A, bo zapomniałem, z tymi subskrypcjami. Pamiętajcie tam, nie? Subskrybuj, kliknąć, walnąć w dzwon, to wtedy wszystko będziecie mieli zawsze na czas i będziecie wiedzieli, o co chodzi i nie przegapicie żadnego odcinka. Dashboard, do zobaczenia.
Dashboard.